Jeśli masz w Power Query kilka zapytań, które odnoszą się do bazy danych, możesz je poskładać w jedno bardziej efektywne zapytanie, które zostanie wysłane i obliczone na serwerze zamiast na Twoim komputerze. Proces ten nazywa się query foldingiem i o nim dowiesz się w tej lekcji. Kiedy pobierasz dane z pliku Excel z Twojego lokalnego dysku, wówczas od pierwszego kroku wszystkie obliczenia, transformacje są realizowane na tych danych w pamięci Twojego komputera. Natomiast w przypadku baz danych jest jednak trochę inaczej, co zobaczymy na przykładzie podłączenia do tabeli, która pojawiła się w poprzedniej lekcji. Źródłem do tej tabeli jest baza danych SQL. Udało mi się ją pobrać i wykonuję teraz podstawowe operacje, które są mi potrzebne do tego, żeby później na tej tabeli przygotować jakiś piękny dashboard. Na przykład wybiorę sobie konkretne kolumny poprzez narzędzia główne wybieranie kolumn i usunę kilka niepotrzebnych kolumn, które standardowo bym też usuwał na zapytaniu Excelowym. I teraz pytanie, co się dzieje dalej. Okazuje się, że te trzy kroki, które teraz widać w zastosowanych krokach, Power Query składa niczym tę kartkę papieru w jedno standardowe zapytanie, które jest wysyłane do bazy danych SQL-owej, a które też mogę podejrzeć pod prawym przyciskiem na ostatnim kroku. Wyświetl zapytanie natywne, kiedy się świeci, oznacza, że całe zapytanie zostało idealnie przetłumaczone na język SQL, co oznacza, że pobierając dane z bazy danych SQL-owej wcale nie trzeba tym językiem SQL się posługiwać. Cała sztuka polega na tym, żeby wybierać takie transformacje, które są idealnie tłumaczone na ten język zapytań. Przykładowo operacja joinowania tabel, czyli w Power Query scalanie zapytań, które pochodzą z jednej bazy danych, również zostanie elegancko przetłumaczona na konkretne zapytanie SQL-owe. Inna operacja, na przykład operacja grupowania danych. Chciałbym teraz na tych moich nowo utworzonych kolumnach wykonać operację grupowanie według i policzyć, ile mamy wierszy. Taka operacja po raz kolejny zostanie idealnie przetłumaczona na gotowe zapytanie SQL-owe. W związku z tym te wszystkie obliczenia odbędą się tam na tym serwerze, na tym komputerze, a my dostaniemy z powrotem tylko taką małą tabelkę. Natomiast można też nagrać taki krok, który tego tłumaczenia mieć już nie będzie. Przykładowo chciałbym podzielić teraz tekst w kolumnie kolor według ogranicznika, którym będzie ukośnik, i rozbić sobie jedno z tych pól, które mamy, na dwie kolumny. W tym momencie na kroku podzielono kolumnę według ogranicznika To moje wyświetl zapytanie natywne gaśnie. To oznacza, że każdy kolejny krok, na przykład krok filtrowania, nie będzie już przekazywany do serwera, tylko odbywa się lokalnie na moim komputerze. I zasada tutaj jest prosta, jeżeli już musi zgasnąć to zapytanie natywne, niech dzieje się to jak najniżej listy zastosowanych kroków. Przykładowo, jeśli łączysz dane z bazy danych ze swoją tabelką Excelową, a dla plików Excelowych takiego zapytania natywnego nie da się wysłać, w takiej sytuacji najlepiej, żeby to działo się na końcu Twojego zapytania. Administratorzy baz danych na pewno Ci podziękują. Na koniec krótkie podsumowanie, jakie źródła danych wykorzystują składanie zapytań. Wszystkie bazy danych SQL-owe, źródła danych OData, listy SharePoint, Outlook, czyli Exchange Online, którego pokazywałem w poprzednich lekcjach, a na pewno nie da się takich zapytań efektywnie przekazywać do plików Excelowych, do plików na SharePoincie, do bazy akcesowej czy do baz danych NoSQL-owych i wielu, wielu innych pewnie źródeł. Więc jeżeli tylko masz jakieś bardziej złożone źródło danych, kliknij prawym na konkretnym kroku i zobacz, czy świeci Ci się zapytanie natywne. Następnym przydatnym tematem związanym z pobieraniem danych z bazy danych jest parametryzacja zapytań z poziomu komórek Excela. Dowiesz się o niej z następnej lekcji, a żeby jej nie przegapić, zaobserwuj mój kanał.